Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam wszystkie skorpiony na horoskop na grudzień. To jest ostatni już miesiąc tego roku. Kochani, zrobimy krzyż celtycki, sprawdzimy Waszą sytuację w grudniu, jakie są Wasze myśli, jakie jest nastawienie, jaka przeszłość doprowadziła do tej sytuacji, jaka będzie najbliższa przyszłość, perspektywy, Wasze nadzieje lub obawy, jeżeli macie w tej sytuacji. I sprawdzimy też, jaki jest rezultat, czyli z jaką energią, drogie skorpiony, przychodzicie do następnego miesiąca. Zacznijmy od głównej energii. Wszystkie osoby z podznaku Skorpiona, ascendent, księżyc, znak wedyjski. Zobaczymy, jaki główny temat będzie przy Was w grudniu. Wasza sytuacja, przeszkody, Wasze myśli, stanowisko, przeszłość, czyli to, co już odchodzi, ta energia, która już, już odchodzi powoli, teraźniejszość, najbliższa przyszłość, perspektywy, Wasze nastawienie, to, co idzie z zewnątrz do Was, te karty, nadzieje lub obawy i rezultat. Drogie skorpiony, zaczynamy, sprawdzamy główną energię. Tutaj jest, jeżeli coś Wam nie daje spokoju, to dostaniecie odpowiedzi. Dosłownie. Albo się kogoś zapytacie, albo ktoś Wam to wyjaśni. Cokolwiek to jest, czegokolwiek to dotyczy, będziecie teraz wiedzieć. No i tutaj to jest taka energia, że dowiecie się bo, bo, i, i kończycie temat. Czyli to, to po tej odpowiedzi prawdopodobnie nie będzie miało to ciągu dalszego. Już nie będziecie chcieli się tak jakby nad tym głowić albo nad tym zastanawiać. Dostaniecie odpowiedź i to Was usatysfakcjonuje. A tutaj jest taka energia, ym, taka bardzo fajna, taki, taki dużo życia jest w tym. Rozpoczynacie coś nowego i w grudniu tutaj, drogie skorpiony, poczujecie to. Coś, coś Was tak zachwyci, coś Was będzie tak pasjonować, coś albo ktoś. To są dwie różne energie, czyli tutaj dostajecie odpowiedź, zamykacie temat, już przestajecie o tym myśleć, a tutaj po prostu zachwycacie się czymś i wchodzicie być może w nową pasję, w nową znajomość, coś, co będziecie robić i coś, co Was będzie pasjonować coraz bardziej. Zobaczymy, jaka sytuacja Wasza. Szóstka kielichów. Pięknie. Chyba jako jedyni macie y, taką właśnie energię główną, taki temat główny. Szóstka kielichów, czyli macie przy sobie, patrząc na tą energię tutaj, ym, kogoś, z kim, z kim czujecie się bardzo dobrze, kogoś, z kim macie takie poczucie, y, że to jest moja bratnia dusza, kogoś, kto jest dla Was naprawdę bardzo ważny lub też, bo to jest y, tak jakby Wasza sytuacja, to jest taka karta wyjściowa, czyli w grudniu będziecie mieć takie poczucie, że to jest ktoś, kto Kto być może z Wami przeszedł wiele, albo dopiero przejdzie z Wami wiele. Tutaj w zależności od tego, czy to jest jakaś relacja, która już trwa dosyć długo, lub to może być przyjaciel też, bratnia dusza to nie jest tylko relacja romantyczna. To jest ktokolwiek przy Was będzie w grudniu, będziecie czuć, że to jest Wasza bratnia dusza. Po prostu, że to jest Wasz człowiek. Siódemka kielichów, dwójka mieczy, czwórka kielichów, czwórka denarów. Tutaj też, zobaczcie, jest tak, drogie skorpiony, nawet jeżeli tych emocji będzie więcej, przy, przy, przy siódemce kielichów, i nawet jeżeli będą takie, takie momenty, że będziecie tak na przykład czuć, że tych emocji będą, będą takie emocje przeróżne, będziecie czuć, że chcecie się na przykład oddalić, to ta czwórka denarów będzie mówiła o tym, że, że przewalczycie tą chęć w sobie, czyli to jest taka energia, że być może wcześniej na przykład, jeżeli mieliście takie relacje, bo będziemy, będziecie tak intensywnie czuć tą bliskość z drugą osobą i może się pojawić u Was taka chęć, żeby się tak zdystansować, żeby tak troszkę uciec, żeby, tak, żeby się schować, ale nie będziecie chcieli tego stracić. Czyli tak z jednej strony tutaj budowanie tego gruntu, czyli to niech trwa, niech to, niech to się nie kończy, to jest taka energia, niech to się nie kończy, niech to po prostu trwa, niech to będzie takie rzeczywiste. A z drugiej strony te, ta mnogość tych emocji, które będą Wam towarzyszyć, będzie powodowała, taka, powodowała taką chęć, że może, a może jednak jest zbyt intensywnie, może ja potrzebuję troszkę takiego dystansu, może potrzebuję się troszkę odsunąć. I nawet jeżeli będziecie potrzebować właśnie czegoś takiego, to też ym, nie będziecie chcieli tego kończyć, tylko po prostu, żeby to nadal trwało. No tak dużo się może w Was dziać. O, zobaczymy, jakie przeszkody. Trójka buław. Czy to ma przyszłość? Może to tak, takie jest pytanie, słuchajcie. Czy to ma przyszłość? Czy ta sytuacja ma przyszłość? Czy ta relacja ma przyszłość? Czy ta przyjaźń? Czy ten związek? Lub jak to będzie wyglądało w przyszłości? O, też tak może być. Że tutaj jest ta przyszłość tak troszkę stoi pod znakiem zapytania, ale być może dlatego, zobaczcie, jest dwójka denarów, że jak to teraz, jak to wszystko powiązać na przykład w przyszłości. Tak jakby martwicie się troszkę, na przeszkodzie jest to, martwicie się, jak to będzie wyglądało, czyli jak my to, jak my to pogodzimy, jak to, jak my to powiążemy. Tutaj albo Skorpion się my, martwi po prostu tym, że nie widzi tak jakby w przyszłości, jak to będzie wyglądało tak naprawdę. I to jest na przeszkodzie. Dziesiątka buław, piątka mieczy, paź kielichów. No tych emocji możecie mieć faktycznie, słuchajcie, drogie skorpiony, w grudniu bardzo dużo, naprawdę sporo. Jest ta dziesiątka mieczy, piątka mieczy. Myślę, że to was sam, sami się tym zmęczycie.
Tak jakby te wszystkie te myśli, te wątpliwości, to odnośnie przyszłości, od tego, czy to się będzie dało pogodzić, od tego, czy, czy to w ogóle będzie grało, po prostu, że to się, czy to jakoś się zgra, bo może dlatego, że z tych emocji będzie tak dużo i tutaj jest na przeszkodzie, zobaczcie, ten Paź Kielichów mówi, że tak jakby nic się takiego nie wydarzy, co będzie powodowało tę, tą całą waszą taką mocną rozkminę, taką walkę ze sobą i te wszystkie takie, być może tutaj, bo zobaczcie, to jest tak jakby jest pokazane, że Skorpion sam te przeciwności sobie wymyśla i sam je zwalcza w sobie. Czyli się tak napracujecie wewnętrznie, to się mocno napracujecie. Zobaczymy, jaka jest wasza sytuacja. Wasza sytuacja, wasze myśli. Teraz sprawdzimy. Wasze myśli to jest gwiazda. Czyli zobaczcie, macie takie poczucie, będziecie mieć takie poczucie, że to jest, że to jest coś dużego. Może dlatego tyle emocji, może dlatego taka walka wewnętrzna, może dlatego tyle niewiadomych, może tutaj z jednej strony jest taki strach, że to się może skończyć, a z drugiej strony taki, taki strach, taki lęk, że, że to może trwać. No. Emocji jest dużo, to może być jakaś świeża sprawa lub jeżeli to jest ktoś, kogo znacie, no to tutaj, no teraz akurat w grudniu będzie tych, to będzie takie bardzo intensywne, ale takie macie myśli, że to jest, że to jest ktoś, że to jest coś, co wam po prostu wszechświat podarował. Rycerz buław, czwórka buław. Tak chcecie też wyjść komuś naprzeciw. Rycerz buław, czwórka buław. Tak z jednej strony chcecie działać, a z drugiej strony tak jakby sami siebie tak troszkę hamujecie, żeby tych działań nie było za dużo, żeby tak, żeby to nie było takie ogniście, żeby to nie była taka, taka sytuacja, że to się tak rozpali bardzo takim silnym ogniem, a potem po prostu szybko zgaśnie. Czyli tak się sami po prostu tak tonujecie. Jest Królowa Mieczy Rydwan. Myślę, że, myślę, że tak, że tutaj w tych waszych myślach jest taka energia, że chcecie wyjść komuś naprzeciw, czyli chcecie, żeby ktoś też za wami nadążał tutaj, bo, bo te emocje będą powodowały taką też ekscytację w was, czyli tutaj będzie taka chęć, żeby, żeby to było takie silniejsze, żeby to trwało, żeby tego było dużo, ale z drugiej strony nie chcecie, żeby to się po prostu za szybko, żeby za szybko się skończyło lub żeby w ogóle się skończyło. Czyli tutaj no, będzie się dziać. Hmm. Takie właśnie w tych waszych myślach jest, jest tak pokazane, że chcecie mm, pokazać komuś być może, że nie jesteście w takiej, w tej sytuacji tak w gorącej wodzie kąpani. O, może coś takiego. Przeszłość? Czwórka mieczy. Czwórka mieczy mówi o, o uzdrowieniu, czyli tutaj y, w grudniu będziecie mieli na to po prostu czas, będziecie mieli na to siłę, będziecie mieli na to chęć. Tutaj jest taki dla Was najwyższy czas, żeby ktoś taki pojawił się w Waszym życiu. Koło fortuny, miarkowanie. No to jest kolejna karta, zobaczcie, która mówi o tym, tutaj jest bratnia dusza, jest karta gwiazdy, tu jest koło fortuny, miarkowanie. Że przychodzi do Was coś z przeznaczenia.
Cokolwiek to jest w grudniu, czy to jest jakaś sytuacja, czy to jest jakaś relacja, czy to jest jakaś sprawa zawodowa, czy praca, czy jakieś miejsce, cokolwiek do Was przychodzi, to jest mocno przeznaczeniowe. Dzieje się to, co się po prostu ma zadziać. I być może Wy tak będziecie reagować bardzo emocjonalnie na to. Drogie Skorpiony, tak się tu pokazuje, że tych emocji będzie w Was cały worek, naprawdę dużo, ale tutaj no, na to wygląda, że, jest, że jesteście na to gotowi. Dlatego to przychodzi, taka duża też zmiana. Teraźniejszość, pustelnik. Siódemka denarów. Zobaczcie, piękna jest energia. Jest ten głupiec. Czyli będziecie wychodzić w grudniu powoli z tego stanu, gdzie mieliście takie poczucie, że jesteście sami, na przykład w jakichś sytuacjach lub same. I siódemka denarów. Tutaj jeszcze jest tak, jeszcze dam sobie czas trochę, jeszcze, jeszcze zobaczę, czy to da owoce, czy, to, czy z tego faktycznie coś wyrośnie, ale jest taka duża chęć. Zobaczcie, karta transformacji mówi o tym, że to się zmienia w dobrą stronę, tak jakby będzie się działo to, co, co wy sobie zaplanujecie, czyli to będzie szło w taką stronę, w jaką byście po prostu chcieli, czyli to się, że to się zmienia. Być może tutaj też jest pokazana taka energia, drogie Skorpiony, że będziecie wychodzić z takiego stanu, gdzie, gdzie właśnie się czuliście samotni. No, tak bym powiedziała, że tutaj mieliście takie, taką chęć już wcześniej, żeby, żeby to się zmieniło, żeby to poczucie samotności na przykład w jakichś sytuacjach odeszło. I tu jest taka zmiana, głupiec. To jest dla Was nowa szansa, z której wykorzystacie. Czyli będziecie, zobaczcie, w teraźniejszości wchodzić w jakąś nową relację, w nowy związek, nową sytuację, przeprowadzać się do nowego miasta z taką radością, bo już tutaj Skorpion ma takie poczucie, już nie będę się czuł sam. Najbliższa przyszłość. Siódemka buław. Skąd ten opór? As kielichów, dziewiątka denarów, ósemka kielichów, trójka kielichów, piątka kielichów, słońce. No dużo się będzie działo, słuchajcie. Ta siódemka, siódemka buław, tutaj jest as kielichów i dziewiątka denarów, ósemka kielichów, trójka kielichów, piątka kielichów. Słuchajcie, to jest, to jest taki przekaz, że tak jakby wszechświat Wam mówi, drogi Skorpionie, jeżeli chcesz, jeżeli to jest właśnie romantyczna historia, jeżeli chcesz mieć romans, no to nie. No to tutaj nie, to z tego romansu nie będzie. Ale jeżeli, jeżeli chcesz mieć związek, czyli jeżeli chcesz budować coś naprawdę solidnego, no to tak. Dosłownie, tutaj jest, w najbliższej przyszłości jest, jest taka energia. Czyli trzeba się zastanowić, bo ten as kielichów mówi o tym, że wy się na kogoś otwieracie i ktoś się otwiera na was, ale uczuciowo. Czyli jest dziewiątka denarów, ósemka kielichów. Trzeba się będzie zastanowić po prostu, czy wy, jest, jeżeli jesteście singlami na przykład, to czy, czy wy z tego stanu singlostwa chcecie wyjść, czy chcecie to po prostu utrzymać jako romans. No taka, taka de- musi być decyzja. Jeżeli tutaj są osoby, które mnie teraz słuchają, a są w związkach, no to może, być może w grudniu będzie dla Was taki przełomowy, bo może jest tak, że nawet jeżeli jesteście w związku, to ktoś z Was, albo Wy, albo osoba, z którą jesteście związani, po prostu czuje się samotnie w tym związku. Jesteście razem, jesteście związani, ale to poczucie samotności jest duże, czyli to jest takie niby mam kogoś, a tak naprawdę jest, czuję się jak singielka, więc tutaj też będzie taki przełomowy, czyli taki moment w ten grudzień, ten miesiąc, czyli Wszechświat mówi, że ym, trzeba będzie się po prostu zdecydować, albo odnawiacie to uczucie i po prostu jesteście w związku razem, bo takie, tutaj nie jest taka energia, która mówi o tym, że znaczy właśnie, ym, że coś na pół na pół może się udać. Czyli tak pół jestem, jedną nogą jestem, jedną nogą nie jestem. To się może nie udać. To się, to się uda, jeżeli będziecie w tym na sto procent. Czyli nie romans, nie coś, co jest takie na pół gwizdka, nie coś, co po prostu spotykam się z kimś, niby to się wszystko rozwija pięknie, dużo jest super, ale nadal chcę być tym singlem. Tutaj oczywiście, że macie do tego prawo, tylko jest tak, że, że to się właśnie może nie udać i zobaczcie, jest taka energia, że potem możecie mieć do siebie taki żal, że, że chciałem utrzymać coś na przykład w takiej lekkiej formie i to się nie udało i teraz nie mam nic. Taka jest energia, słuchajcie. No. Więc nawet jeżeli jesteście właśnie w związku z kimś, to i tak trzeba będzie przełamać się, jeżeli na przykład ym, chcecie utrzymać ten związek i po prostu otworzyć się na miłość. Taka jest najbliższa przyszłość. Jeszcze tak dołożymy jedną. Paź buław. No. To może wyjść, słuchajcie, tak dołożyłam i to może być taka sytuacja, tak jak tutaj właśnie ja powiedziałam i, mm, i może wyjść tak jakby y, ktoś Wam naprzeciw, więc jeżeli Wy się zdecydujecie, że tak jakby korzystacie z tej szansy, z tego uczucia lub nawet jeżeli jesteście w związku, to jest jakaś propozycja, czyli zróbmy coś więcej. Jest ten paź, czyli coś niewiele, ale taki krok ku nowemu. Wasze nastawienie? Dwójka kielichów. No to proszę bardzo, drugie skorpiony. Takie macie nastawienie. Szóstka kielichów jako pierwsza karta, tutaj jest dwójka kielichów. Czyli czujecie więź z tym kimś bardzo mocno, bardzo silną. No tutaj jest miłość, jest przywiązanie, jest uczucie, sprawiedliwość. No zobaczcie, trójka denarów. Czyli macie takie nastawienie, że tutaj po prostu wy wiecie, że to jest, że to jest po prostu coś ponad, że to jest, że, przysz, że, że przyszedł do Was związek, przyszła do Was relacja, przyszła do Was osoba, która jest dosłownie przeznaczeniowa. To jest relacja przeznaczeniowa, sytuacja przeznaczeniowa. Wy, wy o tym wiecie. Sprawiedliwość, dwójka kielichów, trójka denarów. No. Że nie da się przejść obojętnie obok tego. Nie da się.
Tutaj też tak, słuchajcie, powiem Wam takie jedno zdanie, ale to tylko dla osób, z którymi to naprawdę będzie rezonowało, że jeżeli jesteście w związku z kimś, no to tutaj w grudniu może, zobaczcie, może się pojawić ktoś, to może być relacja romantyczna, ale nie musi być. Ktoś, kto po prostu wzbudzi w Was bardzo, bardzo silne uczucie. Będziecie mieć takie poczucie, że to jest, że to jest właśnie ktoś z przeznaczenia, że nie da się przejść obok tej relacji, tej osoby, nie da się przejść obok. Trzeba albo przez to przejść, albo z tego całkowicie zrezygnować, ale nie da się tak obojętnie przejść, bo tą więź będziecie czuć od samego początku. A jeżeli to jest coś, co się tworzy, no to tutaj też macie takie właśnie, będziecie mieć takie poczucie, że to jest, że to jest coś tak jakby mm, od początku bardzo ważne. Co z zewnątrz? Masz dwie karty. Królowa buław, szóstka mieczy. Ktoś Wam wyjdzie naprzeciw. Jeżeli tutaj, drogie skorpiony, te wszystkie emocje tutaj przepracujecie, przewalczycie, tą całą burzę mózgów i to wszystkie to szaleństwo, które się będzie w Was działo, to jest, to jest osoba, która wyjdzie Wam naprzeciw z działaniem, z taką chęcią. To jest być może ktoś, kto też poczeka, aż to wszystko się tak u Was y, y, wyjdzie na prostą. Paź mieczy, sąd, Królowa denarów, cesarz, ósemka buław. I zobaczcie, to jest, jest tak pokazane, że to jest też ktoś, po, dru- po drugiej stronie jest ktoś, kto, kto po prostu będzie czekał na to, aż wy zadecydujecie, czy ta osoba będzie Was tak jakby śledziła albo obserwowała, czy śledziła w tym sensie, że może gdzieś na social mediach, no nie wiem, taki jest, to jest ta karta śledzika, będzie zainteresowana tym, czy to idzie w stronę takiego końca stałego, czy jednak w stronę czegoś stabilnego. Tutaj też jest pokazane, że nie ma półśrodków. Nie ma tego takiego, tej energii może. Jedną nogą tutaj, jedną drogą, jedną nogą tutaj. Z zewnątrz też właśnie tak jak Wszechświat Wam mówi, że to, to się może nie udać, jak będziecie próbować to trzymać w takiej lekkiej tonacji, w takiej lekkiej energii, w takiej, w takim czymś, że może, może, może tak, może, może jestem w tym, może nie, może mnie nie ma. To tutaj właśnie z zewnątrz jest taka osoba, że to się uda, zobaczcie, ale tylko jeżeli będzie z tego konkret. Jest królowa monet, jest cesarz i ósemka buław. Że to pójdzie dalej, to ma duży potencjał, dużą, dużą szansę, ale nie jeżeli będzie takie pół. Tylko musi być. Jeżeli będzie takie pół, to to się po prostu prawdopodobnie zakończy. Nadzieje i obawy wasze. Świat. Zobaczcie, kolejna was, jeżeli pytam o was, to tutaj wychodzi taka, taka naprawdę mocna energia, czyli macie takie poczucie, że karta brama się przed wami otwarza, bo to jest karta brama, czyli taka brama się przed wami otwiera, taka nowa możliwość, nowa szansa, czyli takie, to jest naprawdę coś dużego i być może tutaj nawet Skorpion się aż tego troszkę obawia, że to jest takie, takie, na, takie naprawdę mocne. Paź denarów, as denarów. Ale wewnątrz was, zobaczcie, ym, Macie taką energię, czy moja propozycja, bo jednak będziecie chcieli zaproponować coś stałego. Tutaj jest paź denarów, as denarów, czyli wyjdzie propozycja, że spróbujmy, zacznijmy budować coś stabilnego, czyli nie jedną nogą tu, drugą nogą tutaj, czyli tutaj być może sobie zdacie z tego sprawę, że ten romans, takie coś lekkiego może jednak się nie udać i pozostaniecie w takiej energii żalu po prostu, być może będziecie wiedzieć. Czyli to też może chodzić o przyjaźń, na przykład, jeżeli jesteście w związku z kimś, to to może chodzić o przyjaźń, lub to na przykład wszystko się będzie działo też w waszym związku, to tak jak czujecie. Czyli ta propozycja wyjdzie od was lub będziecie mieli na to ochotę. Dwójka, dena, dwójka buław mówi o tym, że ym, oczekujecie też takiego, ym, takiej energii zwrotnej od drugiej osoby, czyli ja proponuję, spróbujmy zrobić, ale po drugiej stronie jest ta wzajemność, czyli ktoś proponuje to samo, czyli wychodzimy sobie naprzeciw. No, czyli to jest taka szansa dla nas obojga. Fajna energia. Jaki rezultat? Rycerz denarów. Myślę, że tutaj będziecie wchodzić do stycznia, czyli w, w kolejny miesiąc, z taką energią, chyba nawet któryś znak to miał, ciąg dalszy nastąpi. Czyli to będzie, będzie ciąg dalszy tej historii, tej relacji, tej sytuacji, będzie ciąg dalszy. Rycerz kielichów, ósemka denarów, ósemka mieczy, diabeł, szóstka buław. Przewalczycie, słuchajcie, to mm, karty ładnie pokazują, przewalczycie te wszystkie swoje wątpliwości. Tutaj jest ta ósemka mieczy i diabeł, czyli takie, taką niewiedzę, taki po prostu taką chęć, żeby nie popaść w jakąś obsesję. Jeżeli tutaj będziecie czuć właśnie, że to jest, jak, że to jest jak nawet jak obsesja, że nie, będziecie, nie możecie przestać myśleć o tej osobie, że jest, że jest za duża pasja, cokolwiek tam się będzie w was działo, jest szóstka buław, czyli jest karta zwycięstwa. Przewalczycie to. Rycerz kielichów, ósemka denarów. No, może być tak, że do kolejnego miesiąca wejdziecie i tutaj y, to będzie miało ciąg dalszy, ale y, aż tak mocno do przodu nie pójdzie, bo jest rycerz kielichów, ósemka denarów. Być może właśnie strzelec będzie chciał, żeby y, ten, ta taka w cudzysłowie gra wstępna pomiędzy wami, cokolwiek to po prostu jest, y, jeszcze trwała. Żeby to nie było już takie zaklepane, przyklepane i że będzie wiadomo, że, że już po prostu, że jest, tylko jeszcze, jeszcze się pocieszmy tym, tym na przykład tym, co się dzieje, co, co, co się pomiędzy nami, czy, tym, czym, co się pomiędzy nami naradza, tak, co się rodzi pomiędzy nami, o tym się pocieszmy. Czyli niech to trwa, ale cieszmy się tym, co jest po prostu tak dzień po dniu pomiędzy nami, o. I przewalczycie to wszystko. Na całe szczęście. Ósemka mieczy i diabeł, no. Dacie sobie z tym radę. Jaka jest rada? Dla Skorpiona. Król buław, mag, dziewiątka mieczy, siódemka mieczy, trójka mieczy, dziesiątka kielichów.
Tutaj ten król buław i mag może mówić o tym, że tarot mówi po prostu, dostałeś tą szansę, no to, to korzystaj. I też dużo od Ciebie, drogi Skorpionie, będzie zależało, jak to będzie wyglądało w przyszłości. Czy w ogóle tutaj będzie przyszłość, czy nie będzie, czy to będzie, raczej będzie, jest ten ciąg dalszy, ale dużo od Was zależy, od Waszego podejścia, od Waszego działania, od Waszej radości z tego, czy Wy się tym cieszycie. I tutaj wyszły takie mm, dziewiątka mieczy, trudniejsze karty, siódemka mieczy, trójka mieczy, dziesiątka kielichów. Tutaj ja Wam powiem tak, drogie Skorpiony, jeżeli faktycznie poznajecie kogoś, ta szóstka kielichów na samym początku, kto, kto będzie dla Was bardzo ważny, kto w grudniu staje się dla Was bardzo ważny, ta osoba ma, będzie miała znaczenie w Waszym życiu, to te wszystkie niepokoje, tak jakby tarot mówi, że, że, te, że to się po prostu dzieje, że to jest normalne, że jest ten, że jest ten niepokój, że, że ta osoba może odejść, że możecie, może możecie stracić, że możecie zrobić coś, co po prostu zaszkodzi tej relacji. No, bo te, te, te emocje są bardzo silne. To jest ktoś, kto po prostu wkracza w wasze życie i zaczyna się dziać. Więc tutaj tak jakby tarot mówi, że to jest, że macie taką, taki roller coaster w was jest emocjonalny i to jest po prostu naturalne, bo to jest ktoś, na kim wam zaczyna zależeć. Że z jednej strony się martwicie o tym, że, że na przykład, nie wiem, ktoś jest z wami nieszczery, albo że, że to wszystko gdzieś to jest taka ułuda, a z drugiej strony nie chcecie tego, żeby to się działo po prostu, że to jest, że tak się dzieje. Ta dziesiątka kielichów może mówić o tym, że po prostu zaczynacie się angażować coraz bardziej, zaczyna wam zale- zależeć, więc stąd to wszystko, co się w was dzieje. As mieczy, wisielec, król kielichów. Mhm. Tutaj też te karty mówią, że dużo się wyjaśni. Dużo podczas rozmów takich wspólnych będziecie sobie wyjaśniać. To jest wisielec i król kielichów, no. Czyli to jest taka energia, że być może to jest taka relacja, słuchajcie, która, której wcześniej nie mieliście, bo to jest przy wisielcu to jest, te uczucia są w was, ale tak jakby przypatrujecie się im, przypatrujecie się też sobie, co wy czujecie, co czuje ta osoba. To jest takie, no ktoś po prostu wkracza w wasze życie bardzo, bardzo ważny. Ale as mieczy to jest dobra energia, będziecie sobie to wszystko wyjaśniać krok po kroku, czyli dużo się może dziać u Skorpiona. Hmm? Jakie przesłanie? No też ta, ta główna energia, zobaczcie, mówi o tej nowej pasji.
Co w tobie woła? Nie zgadzam się. Czyich zasad naprawdę przestrzegasz? Ustalanie granic to akt miłości dla, do siebie. Twoje nie ma taką samą wartość jak tak. Może to jest ważne, te granice? Znaczy pewnie tak, skoro tak karty pokazały. Wszechświat zachęca Cię do oczyszczenia, do oczyszczenia. Zrób porządki w swojej przestrzeni, zarówno w biurze, jak i w umyśle. Stwórz miejsce na nową, świeżą energię. No, jeszcze mam ochotę, słuchajcie, jedną tutaj. Jaki zapach przypomina Ci o dzieciństwie, co sprawia, że czujesz się dobrze w swoim ciele? Pozwól sobie na doświadczenie świata wszystkimi zmysłami. I to ja bym powiedziała, że to jest właśnie ta szóstka kielichów, że to jest ktoś, kogo będziecie mieć takie poczucie, że znacie tą osobę, że to jest ktoś, kto będzie Wam przypominał na przykład te wszystkie takie uczucia, które już w Was były. To jest właśnie ta, to jest ta energia. I więc pozwól sobie na doświadczenie tego wszystkiego swoimi wszystkimi zmysłami, bo prawdopodobnie się mocno na to wszystko otworzycie. Kochani, no jestem bardzo ciekawa y, Waszych komentarzy, bo tutaj się w grudniu może dla Was zadziać, no, jest jakaś relacja z przeznaczenia, ewidentnie jakieś spotkanie kogoś z przeznaczenia. Mocna energia. Więc będę czekała na Wasze komentarze, dajcie mi znać. Pamiętajcie, że jeżeli tego nie czujecie, jeżeli nie macie ochoty, jeżeli to z Wami nie rezonuje, sprawdźcie ascendent, księżyc, nie przyjmujcie po prostu na siłę, jeżeli, jeżeli to nie jest Wasze. Amelia siedem trzy kropka tarot małpa gmail kropka com, adres do mnie, jeżeli potrzebujecie czytania prywatnego, kontaktu ze mną, rozmowy lub horoskopu na przyszły rok. Serdecznie zapraszam. Wszystkiego dobrego.